Kochanie, po prostu jesteś paranoikiem, powiedział mój ojciec głosem pełnym rozczarowania. Sandra jest pielęgniarką, na litość boską. Czemu miałaby chcieć zrobić ci krzywdę? Leżałam w szpitalnym łóżku, z niewyraźnym wzrokiem i żołądkiem skręcającym się z bólu, który nie miał nic wspólnego z zatruciem pokarmowym, o którym wszyscy twierdzili, że mam. Nazywam się Emma Mitchell i w wieku 28 lat walczyłam o życie, podczas gdy moja rodzina broniła kobiety, która mnie tu umieściła. Wszystko zaczęło się 3 miesiące temu, kiedy mój ojciec poślubił Sandrę, pielęgniarkę pediatryczną, którą poznał na imprezie charytatywnej. Była wszystkim, czego potrzebował po śmierci mamy. Czarująca, wyrafinowana i młodsza o 15 lat. Od początku coś w niej było nie tak, ale wszyscy byli zbyt zachwyceni jej idealnym uśmiechem i troskliwym usposobieniem, żeby to zauważyć. Pierwszy incydent miał miejsce podczas rodzinnego obiadu w ich domu. Poczułem dziwny gorzki smak kawy, ale zignorowałem to. W ciągu kilku godzin poczułem się bardzo źle. To pewnie jakaś grypa żołądkowa, powiedziała Sandra, a jej troska wydawała się być idealna. Zajmę się tobą. Tak właśnie robią pielęgniarki. Epizody powtarzały się, zawsze po zjedzeniu lub wypiciu czegoś, co przygotowała Sandra, zawsze, gdy nikt nie patrzył. Za każdym razem objawy nasilały się. Za każdym razem moje protesty spotykały się z przewracaniem oczami i oskarżeniami o zazdrość. Emma, kochanie, mówiła Sandra głosem ociekającym udawanym współczuciem, może powinnaś porozmawiać z kimś o tych paranoicznych myślach. Niezdrowo jest być tak podejrzliwym. Wczorajszy wieczór był inny. Widziałem, jak wsypała mi coś do szklanki z wodą, kiedy myślała, że nie patrzę. Ale patrzyłem. Obserwowałem ją jak jastrząb od tygodni. Udawałem, że piję, ale mały łyk, który przypadkowo wziąłem, wystarczył. W ciągu kilku minut gardło zaczęło mi się zaciskać. Leżąc teraz na OIOMIE z rurkami podłączonymi do ramion, słyszałam, jak kłócą się przed moim pokojem. Tato, ona próbowała mnie zabić, wyszeptałam, gdy usiadł obok mojego łóżka. Widziałam, jak dosypała mi czegoś do napoju. Muszę z tym skończyć, warknął. Sandra jest dla ciebie bardzo dobra. Bardzo się martwi. Lekarze mówią, że to tylko poważne zatrucie pokarmowe. Dlaczego próbujesz zniszczyć naszą rodzinę?
Odwróciłam się, a łzy spływały mi po twarzy. Ciszę między nami wypełnił dźwięk monitorów. Nie wiedział, że zanim straciłam przytomność wczoraj wieczorem, udało mi się wysłać SMS-a do mojej najlepszej przyjaciółki Kate, technik laboratoryjnej w szpitalu. Proszę, napisałam, zbadaj wszystko. Nie pozwól im tego zbagatelizować. Kate przyszła z pomocą, gdy moja rodzina krążyła wokół Sandri, pocieszając ją przez jej teatralne łzy. Kate po cichu zleciła kompleksowe badania toksykologiczne. Przekonała też lekarza na izbie przyjęć, by udokumentował każdy objaw, każdy nieprawidłowy wynik badania. Pani córka wykazuje objawy długotrwałego zatrucia, usłyszałem, jak doktor Martinez mówi do mojego ojca na korytarzu. Przeprowadzamy szczegółowe badania krwi. To niedorzeczne, przerwała Sandra, pojawiając się nagle. Jestem pielęgniarką, zauważyłabym. To ewidentnie tylko zatrucie pokarmowe. Może ma wrażliwy żołądek. Patrzyłem przez szybę, jak pocieszająco położyła dłoń na ramieniu mojego ojca. Rozpłynął się w jej dotyku, ignorując już obawy lekarza. Idealna żona, troskliwa pielęgniarka mistrzowsko kreowała swój wizerunek. Ale nie wiedziała o Kate. Nie wiedziała o tym, że próbki są w pośpiechu testowane. Nie wiedziała, że za każdym razem, gdy mnie otruła, mój organizm zapisywał to w pamięci, gromadząc dowody w tkankach i krwi. Myślę, że powinniśmy ją przenieść do innego szpitala, usłyszałem słodką sugestię Sandri. Mój kolega z Metro General chętnie przejmie jej przypadek. Moje tętno przyspieszyło. Próbowała mnie przenieść, zanim będą wyniki badań, zanim jej starannie budowana fasada pęknie. To nie będzie konieczne, powiedział stanowczo doktor Martinez. Mamy tu cały potrzebny sprzęt. Zamknąłem oczy, udając, że śpię. Kiedy Sandra weszła do mojego pokoju, poczułem jej obecność, usłyszałem jej ciche kroki zbliżające się do mojego łóżka. Och, Emmo, westchnęła na tyle głośno, by każdy przechodzący mógł ją usłyszeć. Chciałabym, żeby przestała się tak starać o uwagę. To takie trudne dla twojego ojca. Monitory wychwyciły przyspieszenie mojego serca, ale nikt nie zauważył, że pod maską niepokoju w jej słowach kryła się groźba. Nikt poza mną. Kiedy wychodziła, drżącymi rękami chwyciłam telefon i napisałam do Kate, jak długo jeszcze będą wyniki.
Jej odpowiedź zaparła mi dech w piersiach. Jutro rano, zaczekaj. Mamy ją. Wpatrywałam się w sufit, odliczając godziny. Jutro nie mogło nadejść wystarczająco szybko. Sandra nie miała pojęcia, że jej doskonała zbrodnia wkrótce się rozpadnie, że jej rola troskliwej pielęgniarki przerodzi się w coś o wiele mroczniejszego. Słyszałem, jak ojciec pocieszał Sandrę, przepraszając ją za oskarżenia swojej zrozpaczonej córki. Wkrótce miał się przekonać, jak bardzo się mylił we wszystkim. Noc ciągnęła się przed nami, wypełniona piszczącymi monitorami i cogodzinnymi kontrolami funkcji życiowych. Za każdym razem, gdy wchodziła pielęgniarka, której nie znałam i której nie ufałam, obserwowałam ją uważnie, obawiając się, że Sandra spróbuje czegoś bardziej desperackiego. Ale na razie mogłam tylko czekać, wiedząc, że gdzieś w szpitalnym laboratorium prawda w końcu wychodzi na jaw. Poranek przyniósł chaos. Obudziłam się, słysząc podniesione głosy na korytarzu. Ostry ton doktor Martineza przebijał się przez wyćwiczone szlochy Sandri. Takie poziomy są niemożliwe w przypadku zatrucia pokarmowego, mówił lekarz. Raport toksykologiczny wykazuje znaczne ilości związków przeciwzamarzaniowych i leków na receptę w jej organizmie, nagromadzone przez miesiące. To absurd, głos Sandri załamał się idealnie. Jestem pielęgniarką. Nigdy bym tego nie zrobiła. Pielęgniarka, przerwała Kate spokojnym głosem, która miała dostęp do tych leków. Wyniki badań krwi wskazują na systematyczne zatrucie, a nie na pojedynczy incydent. Nacisnąłem przycisk połączenia i po chwili do mojego pokoju wszedł doktor Martinez, a za nim Kate, mój ojciec i Sandra. Wyraz twarzy ojca sprawił, że ścisnęło mi się serce, zmieszanie, niedowierzanie i pierwsze oznaki straszliwego zrozumienia. Emmo, zaczął doktor Martinez, mamy wyniki twoich badań. Raport toksykologiczny pokazuje. To niedorzeczne, wtrąciła Sandra. Ona najwyraźniej robi to sobie, żeby mnie wrobić. Zazdrości od pierwszego dnia. Twarz mojego ojca zbladła.
Samootrucie?
Emmo, naprawdę byś to zrobiła. Schemat zatrucia, wtrąciła stanowczo Kate, dokładnie odpowiada rodzinnym obiadom i wizytom w twoim domu. Mamy dokumentację każdego przyjęcia do szpitala, każdej tajemniczej choroby. Stężenia w próbkach jej tkanek opowiadają jasną historię. Idealna maska Sandri zaczęła pękać. Niczego nie udowodnisz. Jestem szanowanym lekarzem. Kto by uwierzył?
Policja by uwierzyła, powiedział cicho doktor Martinez, i dlatego właśnie tu jadą. Zmiana w Sandrze była natychmiastowa i przerażająca. Jej współczujący uśmiech zmienił się w coś ohydnego. Ty niewdzięczny bachorze, syknęła do mnie. Próbowałam zrobić to po cichu, zapewnić ci godne odejście, ale ty po prostu nie chciałeś umrzeć. Mój ojciec zatoczył się do tyłu, jakby został uderzony. Sandro, co ty mówisz? Twoja ukochana córka, warknęła, stanęła na drodze wszystkiemu. Wiesz, co jest zapisane w twoim testamencie, Dawidzie. Wszystko należy do niej. Wszystko. Nie dostałabym ani grosza. W pokoju zapadła cisza, przerywana jedynie jednostajnym pikaniem monitorów. Twarz mojego ojca z bladej stała się szara. Poślubiłaś mnie dla pieniędzy. Oczywiście, że tak, zaśmiała się Sandra, okropnie, głucho. Myślisz, że chciałam faceta dwa razy starszego ode mnie. Ale twoja idealna mała Emma musiała wszystko zepsuć. Nie mogła po prostu zachorować i umrzeć, tak jak powinna. W drzwiach pojawiło się dwóch policjantów, wezwanych bezgłośnym sygnałem Kate. Sandra rozglądała się dookoła jak uwięzione zwierzę. Pani Mitchell, zaczął jeden z policjantów. To nie moje prawdziwe imię, zadrwiła Sandra. Myślisz, że David był moim pierwszym? Bogaci mężczyźni z dorosłymi córkami są tacy bezbronni. Gdy funkcjonariusze ruszyli, by ją aresztować, Sandra rzuciła się na mój stojak z kroplówką. Kate ją zatrzymała, udowadniając, że lata nauki kickboxingu przyniosły efekt. Funkcjonariusze szybko obezwładnili Sandrę i wyprowadzili ją, gdy krzyczała groźby i oskarżenia. Mój ojciec opadł na krzesło przy moim łóżku, chowając głowę w dłoniach.
Emo, tak mi przykro jest local.
Nie wierzyłem ci, mojej własnej córce, i nie wierzyłem ci. Sięgnęłam po jego dłoń, a mój gniew walczył ze współczuciem dla jego bólu. Kochałeś ją, tato. Wiedziała dokładnie, jak to wykorzystać. Kate i doktor Martinez cicho zostawili nas samych, choć wiedziałem, że wkrótce wrócą z kolejnymi pytaniami, kolejnymi badaniami, dokumentacją do sprawy przeciwko Sandrze. Powinienem był to zauważyć, kontynuował mój ojciec. Sposób, w jaki zawsze nalegała na przygotowywanie ci napojów, jak zgłaszała się na ochotnika, żeby cię pielęgnować, kiedy chorowałeś. Myślałem, że jest dla ciebie miła. Była dobra w tym, co robiła, powiedziałem cicho. Właśnie tak jej się to udawało. Podniósł gwałtownie głowę. Wcześniej.
Kate trochę poszperała, wyjaśniłem. Są dwie inne sprawy w różnych stanach. Bogaci mężczyźni, martwe córki. Zniknęła, zanim ktokolwiek zdążył cokolwiek udowodnić. Twarz mojego ojca znów się skrzywiła, przytłoczony ciężarem popełnionego błędu. Wprowadziłem ją do naszego życia. Dałem jej szansę, żeby cię skrzywdzić. Ścisnąłem jego dłoń. Tato, posłuchaj mnie. Oszukała wszystkich, lekarzy, pielęgniarki, kolegów. Nie udało jej się tylko dlatego, że Kate i doktor Martinez mi uwierzyli. Na zewnątrz pokoju słyszałem gwar pracy policjantów przesłuchujących personel, zbierających dowody i budujących sprawę. Idealny plan Sandri legł w gruzach, a jej przeszłość podobnych przestępstw wyszła na jaw, gdy detektywi zaczęli drążyć głębiej. Jak ja to w ogóle naprawię? Zapytał mój ojciec, wyglądając na starszego niż kiedykolwiek go widziałam. Po prostu uwierz mi następnym razem, powiedziałam, zdobywając się na lekki uśmiech, i może pozwól mi wybrać ci następną dziewczynę. Parsknął wilgotnym śmiechem, ściskając mocniej moją dłoń. Mieliśmy długą drogę do przebycia, moje wyzdrowienie, jego uzdrowienie, odbudowanie naszego zaufania. Ale przynajmniej teraz mogliśmy zacząć od ujawnienia prawdy i usunięcia trującego wpływu Sandri z naszego życia. Monitory piszczały nieprzerwanie, odnotowując każdą chwilę mojego przetrwania, każdy oddech, który dowodził, że Sandra zawiodła. Ja żyłem, a ona była tą, która zgnije, nie od trucizny, ale za kratkami, gdzie jej miejsce. 6 miesięcy po aresztowaniu Sandri siedziałem na sali sądowej, obserwując, jak wstaje, by ogłosić wyrok. Zniknęła idealnie umięśniona pielęgniarka, która oczarowywała wszystkich. Jej miejsce zajęła zgorzkniała, wściekła kobieta w pomarańczowym kombinezonie, patrząca na mnie z nieskrywaną nienawiścią. Na podstawie przedstawionych dowodów rozpoczął sędzia, w tym zeznań biegłych lekarzy, udokumentowanych wzorców zatruć i historii podobnych przestępstw popełnionych przez oskarżonego w innych stanach, sąd skazuje Sandrę Mitchell, znaną również jako Sandra Pierce i Sandra Collins, na 25 lat więzienia bez możliwości ubiegania się o zwolnienie warunkowe. Młotek uderzył i maska Sandri w końcu całkowicie się roztrzaskała. Myślisz, że to już koniec? Krzyknęła, gdy funkcjonariusze ją wyprowadzali. Są inne takie jak ja, kobiety, które wiedzą, co zrobić z rozpieszczonymi, bogatymi dziewczynkami takimi jak ty.
Poczułam, jak dłoń ojca zaciska się wokół mojej. Od tamtego dnia w szpitalu przeszliśmy długą drogę. Terapia, zarówno indywidualna, jak i wspólna, pomogła nam odbudować naszą relację. Poczucie winy, które nosił w sobie, powoli ustępowało miejsca determinacji, by naprawić szkody. Kate, siedząca po mojej drugiej stronie, ścisnęła mnie za ramię. Wynośmy się stąd, powiedziała. Myślę, że to powód do świętowania. Razem wyszliśmy z sądu, wchodząc w jasne, jesienne słońce. Mój powrót do zdrowia był powolny, ale stały. Trwałe skutki zatrucia wymagały stałej obserwacji medycznej, ale żyłem. Co więcej, byłem silniejszy. Mam coś do pokazania wam obojgu, powiedział mój ojciec, gdy dotarliśmy do jego samochodu. Niespodzianka! Zawiózł nas do naszego starego domu rodzinnego, tego, w którym Sandra systematycznie mnie zatruwała podczas tych rodzinnych obiadów. Zawahałam się przed drzwiami wejściowymi, a wspomnienia gorzkich napojów i ukrytych toksyn powróciły. Tato, chyba nie dam rady. Zaufaj mi, kochanie, powiedział cicho, otwierając drzwi. Wnętrze uległo całkowitej przemianie. Kuchnia, w której Sandra przygotowywała zatrute posiłki, zniknęła, zastąpiona jasną, nowoczesną przestrzenią z najnowocześniejszym sprzętem AGD. Jadalnia, w której powoli umierałam, stała się słonecznym kącikiem wypoczynkowym. Sprzedałem ten drugi dom, wyjaśnił. Za dużo złych wspomnień. Pomyślałem, że moglibyśmy stworzyć nowe tutaj, w domu, w którym dorastałeś. Jeśli chcesz. Przechadzałem się po pokojach, dotykając znajomych ścian, teraz pomalowanych w ciepłe, przytulne kolory. Moja stara sypialnia na piętrze została zachowana, ale odnowiona, gotowa na każdą ewentualność. System bezpieczeństwa jest najwyższej klasy, zauważyła Kate z aprobatą. Widzę kamery w kuchni. Ojciec skinął głową. Nigdy więcej, powiedział stanowczo. Nikt więcej nie skrzywdzi mojej córki w tym domu. Wylądowaliśmy w kuchni, gdzie Kate od razu zaczęła oglądać nowy ekspres do kawy z wbudowanym filtrem do wody. Mój ojciec wyciągnął 3 kubki, po czym zawahał się. Może na razie powinniśmy trzymać się wody butelkowanej, powiedział niepewnie. Pokręciłem głową i zrobiłem krok naprzód. Nie, tato. Nie możemy żyć w strachu wiecznie. Sandra by tego chciała. Przygotowałem dla nas wszystkich kawę, trzymając ręce pewnie, nalewając. Siedzieliśmy przy nowej wyspie kuchennej. Popołudniowe słońce wpadało przez okna, które kiedyś były świadkami mroku. Ja też mam wieści, powiedziałem, wyciągając laptopa.
Pamiętasz, jak śledztwo wykazało, że Sandra zniszczyła inne rodziny? Skinęli głowami, a ja otworzyłam dokument, nad którym pracowałam od miesięcy. Założyłam fundację, wyjaśniłam, dla ofiar nadużyć medycznych i ich rodzin. Będziemy pomagać ludziom rozpoznawać symptomy, zapewniać wsparcie prawne i łączyć ich z godnymi zaufania dostawcami usług medycznych. Oczy mojego ojca napełniły się łzami. Jesteś niesamowity, wiesz. Bierzesz coś tak strasznego i przekuwasz to w pomoc innym. Miałam dobre przykłady, powiedziałam, uśmiechając się do niego i do Kate, ludzi, którzy nauczyli mnie, że prawda zawsze wychodzi na jaw i że uzdrowienie jest możliwe. Kate uniosła kubek z kawą. Za Fundację Rodziny Mitchell na rzecz Sprawiedliwości Medycznej i za Emmę, najsilniejszą osobę, jaką znam. Za rodzinę, dodał mój ojciec, prawdziwą rodzinę, która wierzy i chroni się nawzajem. Za przetrwanie, dokończyłem, stukając kubkiem o ich kubek. Później tego wieczoru, gdy siedzieliśmy w nowym salonie, planując pierwszą zbiórkę funduszy dla fundacji, poczułem głęboki spokój. Sandra próbowała mnie zniszczyć, rozbić moją rodzinę i odebrać mi życie. Zamiast tego, nieświadomie uczyniła nas silniejszymi, bliższymi sobie i bardziej zdeterminowanymi, by uchronić innych przed tym samym losem. Mój telefon zawibrował z powodu SMS-a od dr Martinez, która zgodziła się zasiadać w Radzie Doradczej Fundacji. Właśnie przeanalizowałam kolejny przypadek, napisała. Dzięki twojej historii wykryliśmy to wcześnie. Wszystko będzie dobrze. Uśmiechnąłem się, pokazując wiadomość ojcu i Kate. W ten sposób wygraliśmy nie tylko przetrwając, ale przekuwając nasze przetrwanie w ochronę dla innych. Sandra mogła spędzić lata w więzieniu, planując zemstę, ale ja spędziłbym swoje lata na ratowaniu życia i odbudowywaniu zaufania. Słońce zaszło pierwszego dnia naszego pobytu w odnowionym domu, rzucając długie cienie, które nie stanowiły już żadnego zagrożenia. Byliśmy bezpieczni. Byliśmy razem. I wracaliśmy do zdrowia. Czasami najlepszą zemstą nie jest kara, ale dowód, że nie da się złamać czyjegoś ducha, bez względu na to, jak bardzo się starasz.